Siemanko, szybki szorcik. Dodatkowa lina holownicza. Słuchajcie. Dodatkowa lina oprócz tej, którą macie wkręconą syntetyczną w wyciągarkę. Potrzebna, niepotrzebna, a owszem, bardzo potrzebna. W weekend zawiesiłem się w takim miejscu, że do najbliższego drzewa miałem około, myślę, 20 paru metrów. Zabrakło mi kilku metrów z mojej liny. Jakaś tam, nawet jak macie tą dopinaną taką metrową czy dwa, to też za mało. Słuchajcie, godzinę się wyciągałem. Godzinę się wyciągałem. Tak siadłem, miałem saperkę, odkopywałem to godzinę, próbowałem go tam z każdej strony wyszarpać, umęczyłem się, po tej godzinie miałem tylko ochotę wracać do domu, ale zaplanowałem trening, więc odpocząłem i dalej jeździłem, ale mówię, kurczę, więc dodatkowa lina syntetyczna, tą kupiłem na Allegro, zwykła lina syntetyczna, tam chyba z 2 tony udźwigu, także wystarczająca po to, żeby przedłużyć zwykłą linę z wyciągarki. Teraz będę miał 30 metrów, a to jest chyba 20, więc 35 metrów minus coś tam, co w bęben wchodzi. Także mam nadzieję, że dzięki temu już bliżej będę miał do jakichś drzew, jak się tak zawieszę. Nawet jak się tam raz na jakiś czas coś takiego zdarzy, a się zdarzy, bo mi się zdarzyło w sumie już drugi raz, ale pierwszy jakiś się wyciągnąłem, ale teraz to była kaplica. Już myślałem, że będę po kogoś dzwonił. Takie coś warto mieć, jak nawet nie macie miejsca, bo ja nie mam miejsca przecież, nie mam kufrów i tak dalej. Zamierzam to sobie gdzieś tam ładnie, gdzieś tutaj ładnie sobie pochować, podopinać. Oczywiście zaraz powiecie, że tłumik i tak dalej. Gdzieś dalej od tłumika, gdzieś sobie to znajdę. Może w podwoziu, gdzieś tam w blaszce, na trytytki sobie przyczepię, tak fest, że nic na pewno to nie odpadnie. I w razie takiej awaryjnej sytuacji ze schoweczka nożyk, trytyteczki przetnę i wyjmę sobie pomocną linę. Także, a jeszcze druga sprawa, tą linę trzeba teraz jakoś fajnie zarobić. Tu ma oczko, te standardowe takie oczko, ale one tu z tej strony będzie prosto, bo hak jakiś dokupię. Oczywiście ten jest za mały, takie gdzieś mają z 500 kg, a to za mało. Mocne karabinczyki duże za małe. Coś innego sobie będę musiał wymyśleć. Ale akurat z tej strony to nie problem. Z tej strony będzie większy problem. Muszę jakoś ładnie to zarobić, żeby też mieć jakieś zapięcie. Może podpowiecie, zasugerujecie, co można tutaj zrobić, żeby tutaj ładnie coś wpiąć na stałe. Bo tak jak mówię, z tej strony to wystarczy jakiś mocny kupić. O, nawet mam coś takiego. Teraz mi się właśnie przypomniało. Tylko akurat to jest za duże i za toporne.